Witam, witam moi drodzy, jak zwykle niezwykle serdecznie, z tej strony znowu Orention i gramy dalej w Fallouta cztery. Wiecie co, wróciłem do, do Sanktuarium jeszcze, a to z tego względu, że no stwierdziłem, że jak dotrę do tej fabryki samochodów Korwegii, to już mi nic nie zostanie z tego rdzenia całego fuzyjnego i nie będę i tak mógł skorzystać z pancerza, więc stwierdziłem, że wrócę tu i gdzieś tu poszukam wkoło e, tego, tego jeziorka. E, być może coś znajdę. O ile dobrze pamiętam, to chyba można było gdzieś tutaj ten rdzeń do pancerza wspomaganego znaleźć. I co jeszcze zrobiłem? Przebudowałem, <clears throat> przepraszam, gdzie ja to mam? Hmm. Czego ja szukam w ogóle? Szukam... Gdzie jest mój karabin snajperski? A jest. Potężny, powtarzalna samoróbka, karabin snajperski. Zobaczcie, ma teraz obrażenia pięćdziesiąt jeden, bo mu e, utwardzoną komorę mu tam dorobiłem, czy coś takiego. Że ma teraz naprawdę nie, niezłe, e, niezłe obrażenia i ten karabin też chyba bodajże przebudowałem mu komorę zamka i chyba z czternastu na szesnaście teraz mamy obrażenia. Zadaję. No i co? I to tyle. Trochę się pozbyłem śmieci i chciałbym właśnie wyruszyć. A wiecie co? Może bym jeszcze sprawdzę, może pancerz. Te ochroń, ochroniacze. Materiał standardowy. Utwardzona skóra. A, bo tu nie mam zbroi mistrza. Dobra, nie opłaca mi się na razie tego robić. A jak awansuję na wyższy poziom, a to już chyba niebawem się stanie. No tak, już praktycznie jesteśmy na poziomie siódmym, to wezmę sobie zbroj mistrza i wtedy sobie nad tymi ochraniaczami popracuję. Teraz tak, dobra, jak zwykle poszedłem nie w tą stronę. Aha, jeszcze te kretoszczury tam pogotowałem i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze zobaczę, jak tam... No halo, chciałem wejść. Dobra, wszystko mają. Wodę mają, moc mają, zadowolenie mają, wszystko mają.
To cieszę się razem z nimi. A ja tymczasem gdzieś pobiegam wokół tego jeziorka i poszukam pancerza, wspomag... pancerza, tego rdzenia do pancerza, wiadomo o co chodzi. A co ja tu mam za broń? Aha, ten karabin. No i dobra, niech będzie. On jest o tyle dobry, że dostępna jest do niego szeroko, znaczy szeroko, no, można tak powiedzieć, szeroko dostępna amunicja i, i ma bardzo pojemny magazynek, także można naparzać bez tam obawy, że się w, nie w tym momencie będzie trzeba go przeładowywać. Nie w tą stronę poszedłem oczywiście. W tamtą stronę chcę iść. Tak. Tu gdzieś się przeprawimy i sobie obejdziemy tak w koło. Myślę, że to się może udać. No, także to nie wiem, będzie chyba trochę mniej taki eks- ekscytujący odcinek jak poprzednie tam walki z błotniakami, z tym całym rad skorpionem, który mało nie przyprawił, miał zawał, coś tam jest. Ale co? Gdzie snajperkę mam pod czwórką? Jakiś trup. No dobra, trup. To trup, nie? Coś tu miał, wędkę. Nie wiem, czy... A dobra, weźmy, ja zobaczę, co z tej wędki można zrobić. O właśnie, tu zobaczcie, mam modyfikacje, które mogę sprzedać. O, zębatka, sprężyna, drewno, super. I dobra, może tu się przeprawimy. Jeszcze zobaczę na mapę. Gdzie my jesteśmy? Tu. Okej, czyli możemy się tu przeprawić. Wyłaź z tej wody. Dobra. Udało się. Tam jeszcze coś się świeci. Pod czwórką. No tam to już zupełnie nie wiem, co jest. Dobra, powolutku sobie tam podejdźmy. Miałem wrażenie, że coś słyszę. Ktoś strzela? Ale skąd?
Do mnie? Że niby do mnie? Ale że niby ja? Kto to jest? Ty jesteś zły, czy...
That's it, huh?
Ej, no człowieku, zwariowałeś? Nic od ciebie nie chciałem, chciałem pogadać. Dobra, ja awansowałem. Ale zły człowiek. Podszedłem, chciałem pogadać, to zaczął do mnie strzelać. No dobra, takie życie. Kowal nie, tylko to było zbrojmistrz. Broni białej, a ja bym chciał tej. Modyfikacji pancerza. Broni palnej mam. Dobra, bierzemy zbrojmistrza tym razem. Pięknie. Co on tu miał? Miał taśmę klejącą, to super. Ciasteczka miał, pistolet dziesięć milimetrów. A tu w tym wiadrze butelka po Nuka-Coli, piwie. O, wiśniowa Nuka-Cola, super. I tu miał jeszcze jakieś naboje czterdzieści pięć, przydadzą się. To do rewolweru, nie? Tak, do rewolweru. A czekajcie, bo... A jest, mam mapę, okej. Prawie do końca mapy doszedłem. Czyli tam dalej już nie można iść prawdopodobnie. No dobra, to idziemy w tą w takim razie. Ale do czego on strzelał, ten koleś, to ja nie wiem. Najpierw gdzieś strzelał, potem zaczął strzelać do mnie. Tam się coś też świeci. I tu? Tam bym chciał zobaczyć jeszcze. Nic ciekawego tam nie widać. Tam są chyba jakieś jaja, tam mogą być błotniaki. Uuu. Z błotniakami trzeba uważać, tym bardziej, a właśnie, bo i pa- zostawiłem pancerz wspomagany i...
Are you sure there isn't someone more suited to all this?
No nie wiem, nikogo innego na razie nie spotkałem.
Nie wiem, czy z błotniakami warto zaczynać. Ja zobaczę, co ja tu mam w uzbrojeniu jeszcze. Mam jedenaście koktajli Mołotowa. A mam granaty jakieś? Nie mam. Mam miny odłamkowe. Może by sobie je tu pod, pod tą... Podrówna się, że tak powiem. Dobra, szybki zapis. I spróbujmy. Może zaminujemy to. Co, nie przejdziesz tu? To są te jaja błotniaków. Co, mogę rzucić te miny? Cosworth, spierdzielaj. O panie! Mmm, <laughs> to jest to, co lubię. Kapsul mięs.
Mister Gordon, good.
Wow! Co to było?
Come out and fight.
Ej, zajmij się tym czymś.
Ah, well, I suppose there's plenty more where that came from.
No. Nie zgadać to byś się zajął przeciwnikami. Eee! Co to znowu?
What's that?
Co to było? Młody błotniak. Jajo błotniaka. A to resztę się popsuły? Bo z tego można też coś pożywnego zrobić z tych jaj błotniaków, ale... O, tu jeszcze jakieś też popękały chyba od tej miny, ale dobra, jedno udało się odzyskać, nie? Chociaż. Ale pięknie te miny zadziałały tutaj na te błotniaki, muszę wam powiedzieć. Wyskakuj z tej wody, chłopie. Wejdę tu na górę i zobaczę, co tu jest. Co tu jest? Jest mapa.
Zaraz z powrotem dotrzemy do Red Rocket. Red Rocket. Że z takim amerykańskim akcentem się wysłowię. I pamiętam, że tam było jakieś gdzieś coś innego, tylko nie wiem, jak tam teraz trafić. O, jak się pięknie rozwidnia. Idź tu, idź tu, tu, tu. No nie wskoczysz tu. No nie mówcie, że niewidzialne ściany są. O, proszę. Jaki talerz. Muszę się poprawić. Na krześle. Kurczę, gdzie to było? Jak zwykle zabłądziłem, nie wiadomo, o co chodzi. Może tu będzie widać z wierzchołka. Tam mamy chyba nasze te... A nie, to będzie Concord jednak przed nami. No dobra. Będzie Concord. Tu jest jeziorko. Tam będziemy mieli nasze sanktuarium w takim razie. No, ale ty mnie czasami potrafisz zaskoczyć, Cosworth. Może gdzieś tam. Jeszcze zajrzymy. Niewygodnie się chodzi po tych skałach. O, jest, coś tu jest. Tak, i tutaj najprawdopodobniej będzie to, czego szukam, moi drodzy. Mam przynajmniej taką nadzieję. No, z F pięć. Tak, cmentarzysko robotów, pięknie. O, i tu jest taka maszyna tajemnicza. I tu rdzeń fuzyjny. I układ scalony. Ekwipunek to będą amunicja. sto na sto. To lubię właśnie. Jeszcze tam zobaczymy, co jest. A może coś być. Co to jest układ scalony? Co ten układ scalony w sobie ma? Śmieci. Elektronikę ma. Bardzo dobrze. To bierzemy. Steampunk, układ scalony. Hot rodowiec.
Nice.
Zdobywasz egzemplarz hot rodowca. Na stałe odblokowuje unikalny wzór lakierniczy dla pancerza wspomaganego. Hehe, sobie pomalujemy pancerz. Taśma klejąca.
A tu? Improwizowana bateria? Do czego ona służy, bo nie mam pojęcia. Ołów, drewno, kwas. Przyda się. Na pewno się nie zmarnuje. Jest pracownia rusznikarska. No nie będziemy się teraz bawić w rusznikarzy, tylko... Myślałem, że coś tam jeszcze jest pod tym biureczkiem. Zajrzymy do tego terminala. Dziennik dostaw. piętnaście protektronów, brak wszystkich kończyn. cztery wycofane roboty strażnicze. A tu nic takiego nie będzie. Ciekawego. O kurczę, co oni tu piszą? Bez rąk i nóg. Jak można w ogóle przegapić coś takiego podczas produkcji? Czyżby te roboty budowały roboty albo coś? O. A Mike co na to? O rany, wczoraj dotarły do nas szperacze pozbawione oczu. Czy to nie oczywista ironia? Ha. Myślę sobie, że skoro przegapiają coś takiego, to musi tam pracować sporo ich własnych robotów. To może być ciekawe. A co to za taśma? Ten prototypowy zwiadowca wykonany na zlecenie usunięto w zakładach usunięto może być obsługiwany tylko przez pracownika usunięto lub firmy podwykonawczej. Włącz robota strażniczego. Ups. Mam bardzo, bardzo złe przeczucia. To polecenie spowoduje uruchomienie zwiadowcy bojowego M K cztery i wszystkich załadowanych systemów. Uwaga, zwiadowca jest maszyną prototypową. Zalecamy przeprowadzanie testów w warunkach kontrolowanych zgodnie z inicjatywą systemów bojowych. No dobra, zobaczymy. No halo. Chciałem zobaczyć, czy uruchomiłem tego robota.
Initiating scanning protocols in engagement.
Coś gada.
Current objective: patrol immediate area and neutralize any hostiles that pose a possible threat to the U S military and or its citizens.
Czyżby to był mój kolejny towarzysz podróży?
Do not interfere with security operations.
No ale co? O kurde, jakie ma tu minigany. Taki towarzysz mógłby się przydać.
Do not interfere with security operations.
No ale monotematyczny strasznie jesteś, stary. Idę zobaczyć, co tam jeszcze z tobą można wymyślać.
Tam coś leży jeszcze na biureczku. Otwórz taśmę. Dobra, wiem. Aktywuj procedurę obronną. System nawiązał łączność z pobliskimi placówkami armii U S A wymagającymi wsparcia. Którą placówkę powinna zostać objęta? Broń stacji satelitarnej Sił Powietrznych Oliwia, broń punktu kontrolnego w południowym Bostonie, broń instalacji satelitarnej River, Re, River chyba, broń Fort Hagen, broń stacji satelitarnej Sił Powietrznych Oliwia. Wyznaczenie trasy. No i co? I on tam teraz będzie się zmierzał? Co jest Cosworth? Co tam się dzieje?
Military emplacement assistance.
Steampunk.
U S Air Force Satellite Station Olivia detected as requiring assistance.
Co on gada?
Engaging navigation routine.
Oho. I co?
Do not interfere with security operations.
Dobra, dobra, nie, nie panikuj. Ej, Cosworth, odsuń się, bo chcę zobaczyć. Dobra, moi drodzy, to czy ta maszyna ruszy się z miejsca, to zobaczymy w następnym odcinku prawdopodobnie.
Do not interfere with security operations.
Ale jesteś monotematyczny. Zaciął się. No nie chcę się ruszyć. Rusz się. Dobra. Moi drodzy, to co zdarzy się z tym robotem, czy on ruszy, czy nie ruszy, zobaczymy już w kolejnym odcinku. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie tego. Mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.